Dwaj faceci kłócą się z sobą. Jeden z nich był jąkala, więc powiada: Panie, pan jesteś osioł, pan jesteś łajdak, wie pan, panie. Drugi powiada: panie, pan mnie obrażasz, cofnij pan swoje słowo. Co? Cofać? Ja dziękuję Bogu, żem już wymówił. Chodzi jeden facet, pyta się gospodarza domu: panie, gdzie pańska córka? Moja córka? Moja córka pojechała. A gdzie pojechała? Pojechała na gumach. O, to pan się tak jąka, czy pan się zawsze tak jąka? O, nie, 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 mój panie, ja się tylko jąkam, kiedy gadam. Pewien facet woła do rozkaza na Nowym Świecie i kazał się zawieźć na zjazd. Tymczasem dorozkaz jak pojechał, pojechał z nim aż na Pragę. Więc facet ogromnie zły, oburzony powiada: dlaczegoś mnie zawiózł na Pragę? Przecież kazałem ci jechać tylko na zjazd. <laughs> Przepraszam pana dobrodzieja, nim ja powiedziałem memu koniowi, to zajechał ze mną aż na Pragę. Dwóch jąkalów spotyka się ze sobą, więc jeden powiada do drugiego: panie, przepraszam pana, nie wie pan, gdzie tu, wie pan, ja mam takie boleści, nie wie pan, pan już wie. Odpowiada mu drugi: panie, pan pójdzie na prawo, a potem na lewo, a potem prosto. Więc drugi mu przerywa: dziękuję panu i już nie potrzeba.